No cześć, ja jestem Iner, a dzisiaj słuchajcie, jest z nami Nexe i zrobimy wam house tour, tak to się nazywa?
Hej, witam, dzień dobry. Y, tak, house tour. Generalnie, long story short, y, szukałem kogoś, kto ma talent w tej grze i umie budować, bo ja jestem beztalenciem i jestem gównem w tym.
O, talent.
E, I dowiedziałem się, że Inar jest najlepszym budowniczym na świecie. E, I, i podpi-, podpis-, podpisaliśmy umowę na trzysta dolków, że zrobi mi cały dom i cały domek został zrobiony tutaj właśnie.
Miło, miło, nie powiem. Tak, z różnymi dodatkami, z różnymi kryjówkami, bo też było, była, była mowa o kryjówkach dochowanego, tak?
Mhm. Tak, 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 tak.
Dobra. No to słuchaj, tutaj mamy taki parter, to jest taki bardzo przewiewny parter, ma, mało pomieszczeń, że wiesz, ktoś może sobie przejść, usiąść, może, można tutaj przy stole porozmawiać, coś w tym stylu.
Kisiu mnie zainspirował. Mhm. To było już gadane, wiesz, wczoraj.
Mamy... Tak? O, dobra.
Tak, były rozmowy prowadzone przy stole wczoraj.
Tu mamy kominek, też możemy usiąść. Nie wiem, rybkę ci dałem, to możesz...
No Jawor tu się palił wczoraj.
O. Też można się palić, tak? Mam rybkę, nie wiem, możesz się nazwać jakoś, ja ją Grześ nazwałem, ale w sumie...
Ej, rybka. O wow, mam akwarium, ej, sztos.
No.
Fajne, fajne, fajne.
<laughs> Mamy stolik, na którym mamy jedzonko.
Właśnie. Mhm.
To jest sztos, zobaczcie na to.
Ej, w ogóle tip z talerzami to jest czterysta I Q, serio. Jak ja to zobaczyłem, to takie what the fuck.
No. Dobra, ale co jeżeli chodzi o kryjówki? Zobacz, mamy tutaj kryjówki, możemy chodzić sobie.
No. Mhm.
To trzeba na shifcie. Ktoś może nie wiedzieć, że teraz się, jak się klika, to jest na półtorej kratki. I ktoś może nie wiedzieć, że tu w ogóle się można da wejść, no nie?
Aha.
Dalej mamy tutaj, ale z tych ciekawszych to zobacz, że możesz sobie wejść tutaj.
Aha. Tutaj, tak? Okej. Dobra, no, no, no.
I tu jest kryjówka za obrazem.
O wow.
I tu możesz sobie jeszcze patrzeć, kto chodzi po domu za krzakiem.
Ej, sztos!
To jest też kozak. Ale spokojnie, tego to nie jest wszystko. Chodźmy dalej, zobacz na to.
Mhm.
Tutaj mamy stół do bilarda. No nie wiem, takie główki miałeś w skrzynce, to powiedziałeś, że mogę używać, to wziąłem.
Nie, pewnie, pewnie, pewnie.
To jest stół do bilarda, mamy kijki, możemy sobie grać.
W ogóle widziałem...
Znaczy, to jest...
E, tak, widziałem. To, to jest totalny, totalny sztos, stary, że...
Nie no, wydaje mi się, że całkiem spoko to wygląda. Jeszcze to podświetlenie takie przy stole.
No, no, no.
I zobacz, tu jest kolejne przejście. Stań tutaj i kliknij ten trap, trapdoor na środku.
O. No. O, wow.
Możesz wejść do środka i teraz, jeżeli ktoś tutaj cię będzie gonił, możesz przejść dalej i dalej jest, słuchaj, wyjście do poprzedniego pomieszczenia.
Okej, dobra, widzę. Ej, sztos.
O, czekaj, teraz ja się zgubiłem. Cyk, masz przejście do poprzedniego pomieszczenia i możesz się kitrać gdzieś dalej, nie? Magazyn nieruszany.
Mhm.
Magazyn nieruszany, bo jest zrobiony.
Okej.
Lecąc dalej mamy korytarz. No na korytarzu nic ciekawego nie ma. Są jakieś tam kryjóweczki. Tutaj jest też taka... O Jezu, tam nie wiem jak tam wejdziesz, bo tam są drzwiczki.
Mhm.
I tam też jest kryjówka.
No dobra. Tu jest lagujący chunk w ogóle, będę musiał prosić Molkę, żeby ogarnął.
Tak, tak. No. A tutaj masz przejście do sypialni.
Okej, jestem.
W sensie to jest takie ukryte przejście, nie?
O!
Ej, spoko.
To jest kolejne pomieszczenie. Dalej...
Tu mnie nie było jak coś jeszcze.
O, to widzisz, to tutaj nie wiem, tutaj możesz sobie łóżka na przykład zamienić zamiast tego betonu. To by spoko wyglądało, tak mi się wydaje.
Mhm.
Dalej mamy kolejny stół.
No spoko.
To jest taka salono-jadalnia, coś w tym stylu. Tu mamy kuchnię. Kuchnia nie jest za bardzo ogarnięta, bo ciężko zrobić lodówkę bez żelaza.
No mam żelazo.
Ale w sensie nie chciałem ci zabierać, bo jest go mało.
Nie no, dwa z bloki, czy tam tak? Dwa bloki?
No ta, dwa bloki. Ale styl, no nie?
No to to wiesz.
Nie chciałem zabierać.
Mhm.
Tutaj mamy znowu korytarz.
Jasne.
Dużo korytarzy jest swoją drogą. I teraz zobacz.
Właśnie widzę, że tutaj, o tutaj.
Kolejna taka mikrokryjówka, ale kolejna. Zobacz, tutaj się nie da przejść, nie?
Mhm.
Spróbuj przejść. No nie da się.
No nie da się, ale o, tak myślałem.
Ale da się w taki sposób, nie?
<laughs>
I tutaj jest kolejna kryjówka, zobacz.
No, no, o kurde.
Cyk, cyk.
Czekaj, tak? Okej, rozumiem.
I teraz otwierasz ten trapdoor i wychodzisz. <laughs> No nie wiem, dodałem właśnie kilka takich fajnych kryjóweczek.
Ej, sztos.
Myślę, że całkiem będzie to przyjemne do gry. No nie?
Ej, to będzie bardzo fajne do gry, no. Ten dom też jest duży.
Dalej, zrobiłem ci twoje studio. Co mówisz?
Nie mówię, że ten dom jest generalnie bardzo duży, ale wygląda tak przytulnie strasznie, że fajnie tutaj pokoje rozmieściłeś.
Tak, to... No, tutaj mamy studio do nagrywania.
Tak o, studio do nagrywania. Tutaj był chyba enchant, jak kiedyś wbiłem, miał być, ale...
A jak? Tak, tu miał być enchant, ale nie wiem, czy chcesz. No jak jest tutaj mało, więc jak coś, to łatwo zniszczyć, no nie?
Jesteśmy za bie... Nie no, za, za biedny jestem chyba.
Co ty mówisz w ogóle? trzy tysiące trzysta.
Nie, nie no, trzy tysiące mam w sumie, ej. To nie tak źle, ale no.
<laughs> Dobra, tutaj jak coś za obrazem też jest przejście.
A teraz inflacja spora, więc wiesz jak jest. Mhm, jakieś W C. Nie do nikogo prowadzące, dokładnie.
No, powiedzmy. <laughs> Tutaj mamy znowu coś takiego, czyli po prostu bierzesz sobie pyk, możesz wejść do środka.
<laughs> Aha.
Tylko nie wiem, ej, widać niki czy nie? Kliknij shifta.
Czekaj. Tak, widzę twój nick.
No dobra, to nie. Chyba żeby na F jeden po prostu grać, to wtedy byłoby spoko.
Nie, na F jeden, na F jeden też widać niki.
Tak? A ty bez kitu, dobra, nieważne.
Mhm.
Dobra, balkon, to balkon jak balkon.
<laughs>
No nie, no to takie pomieszczenie po prostu, żeby sobie posiedzieć, też można, można usiąść i pogadać, nie?
Mhm. Fajny balkon, podoba mi się, tylko dam tu pochodnie.
Dobra. Lecąc dalej, lecimy na... Czekaj, gdzie są schody? <laughs> Bo teraz tutaj, słuchaj, zaczyna się trochę labirynt, bo tutaj mamy tak, to dwa przejścia do jednego pomieszczenia.
<laughs> Okej.
Jedno tutaj, to zaczniemy może tym przejściem.
Okej. Tu mnie nie było. O kurde!
To jest właśnie taka sala, w której wszelkie narady wojenne czy coś w tym stylu mo- mogą się tutaj, wiesz, odbywać.
<laughs>
Tu jest twój tron.
<laughs>
Nie, no wydaje mi się, że sztosik to wygląda.
Ej, no fajnie to wygląda. Ładnie.
Także jest wszechstronnie. Tutaj mamy jakieś, e, nie wiem, łupy wojenne, złota zbroja na podwieszeniu.
Mhm.
Kominek, żeby tam ciepło było.
Czaję, czaję. Ej, przeładne to jest.
Lecąc dalej, tutaj mamy przejście, jesteś?
Te, czekaj, zgubiłem. Nie, dobra, jestem.
Dobra.
Tak, tutaj byłem. Tutaj byłem, nie będę ukrywał, bo yy, sprowadzałem niedźwiadki.
Ale tu jest jeszcze przejście takie, że możesz sobie na górę popatrzeć, co jest. Nie, nie mam bladego pojęcia, jak to się nazywa.
A, okej, dobra, rozumiem. Ojeju.
Nie wiem, jakiś taras widokowy? Coś w tym stylu?
Nie, to nie jest taras. Jezu, słowa mi brakuje. Nie wiem, wiem o co chodzi, ale słowa nie znam.
Dobra, nieważne.
Może na czacie mi ktoś zaraz odpowie.
I tu jest kolejna kryjówka. Cyk.
Ej, to sporo tych kryjówek tu jest.
I tutaj jeszcze możesz sobie patrzeć, kto przez tamte drzwi przechodzi.
O wow, o wow.
Także to też jest spoko. No nie wiem, wydaje mi się, że jest to przy-, bardzo przyjemne.
O, będzie, będzie grane w chowanego bez kitu.
Dobra, no i na górze zostały niedźwiedzie. Widziałeś już je, nie?
Tak, tam, by, tam byłem, musiałem też trochę tam zmodyfikować, bo nie chciały się ruszać, ale no generalnie tutaj, zobacz, tutaj miały być tutaj, a finalnie nie chcą tu siedzieć.
Bo tu jest na... Kurde, bo ja tu trapdory dałem, wiesz? Może dlatego.
No jest taka szansa, no ale no dobra, no trudno, no mieszczą się jakoś chłopaki.
Ale to można je zniszczyć jak coś, nie? To tam będzie zawsze więcej miejsca.
Ale to dobra, no mieszczą się, więc jest okej.
Dobra. No to tak naprawdę z domu to chyba tyle, tak mi się wydaje.
Misiaki wspaniałe. Ej, nie, w sensie serio, totalnie. Imo, e, totalny sztos. E, tutaj proszę bardzo, zapłata.
O, dziękuję bardzo.
E, I tutaj jeszcze napiwek, bo zupełnie szczerze wyglądało to dużo lepiej niż tego, no niż się spodziewałem.
O, dziękuję ślicznie.
Wygląda to dużo lepiej. Te kryjówki są też spoko bardzo. E, I ja, ja nawet nie sądziłem, że aż tyle fajnych pokoi można tutaj, można tutaj rozkminić.
Nie no, ci powiem, że ten dom jest naprawdę szeroki. Tutaj można było tyle pomieszczeń zrobić, tylko że zrobiłem takie dość duże pomieszczenia, nie?
Mhm. No spore, no wiem, rozumiem.
Bo, nie wiem, lubię duże pomieszczenia, dlatego.
Mhm.
<laughs> Ale mimo wszystko wydaje mi się, że całkiem fajnie jest to rozplanowane, można rzeczywiście chodzić normalnie, nie ma jakichś takich miejsc, gdzie się zatrzymujesz czy coś.
Nie no, spoko, rozumiem, rozumiem. No tak, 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 tak.
I...
W sensie jest, jest mega super moim zdaniem.
No i tak zgaduję, że prawdopodobnie pierwsze piętro będzie najbardziej użytkowe razem z magazynem, dlatego tam nie ma pomieszczeń, tylko jest jeden wielki salon, nie?
Aha, aha, fajnie, właśnie jest mega spoko jest to rozplanowane. I mi się to mega podoba, jak mówię cztery. No w sensie tutaj sam widzisz, że ten magazyn, wejście tutaj jest tak dosyć... Tutaj jakiś w ogóle mechanizm sobie zrobię chyba, tylko nie wiem jeszcze. Nie wiem, nie, nie...
No tu z redstone'em można by było kombinować bez kitu.
No tylko tu miejsca nie ma właśnie, jest problem. No ale coś się rozkmini.
No rzeczywiście, ale no dobra, no. Ja się cieszę bardzo, że ci się podoba. Dziękuję ci bardzo za ten napiwek.
Jest super, naprawdę. Jest, jest super, spoko, spoko.
Przyda się na pewno. Także dobra, no co no. Tak od zera do dziesięciu powiedz jeszcze.
No od zera do dziesięciu jedenaście, stary. I to w sensie bez, serio, bez wazeliny mówię, jest zarąbiście, naprawdę.
jedenaście, dobra.
W sensie y, masz moją rekomendację na jakieś, jak będę czegoś kiedyś potrzebował w życiu, to się odezwę, bo ja by, to, ile, ile ci to zajęło tak plus minus?
No dobra. Dobra. Eee, dwa dni?
No to ja bym to robił przez dwa miesiące i bym tego nie skończył pewnie tak dobrze jak ty.
Nie, no bez przesady. Znaczy też problem był w tym, że strasznie mało surowców miałem, wiesz. W sensie, no wiesz, na creative to się łatwiej robi.
No to właśnie tutaj...
<laughs>
Tak, bibliote biblioteczek brakuje, co nie? Bo widać, bo to, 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 to da się zauważyć, bo biblioteczki mają, są przeładne po prostu i one mega pasują, a no nie ma ich tutaj niestety.
Oj no. Bardzo.
No ale sam dom jest naprawdę sztos, jest totalnym sztosem i, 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 i dziesięć na dziesięć, serio. Nie no, spoko, stary, nie, w sensie serio, tak szczerze, ładne bardzo, mi się podoba, plus tutaj też, e, no właśnie ten parter będzie, za, będzie uczyszczany zawsze, co nie? I no,
No, no bo tamte górne piętra to chyba tak, żeby były, nie? Tam nic za bardzo się nie będzie działo.
no, żeby były ładne. Nie no, tutaj będziemy w chowanego grać, co nie?
Znaczy, no właśnie tylko tyle, że wchowanego, ale tak, żeby do uczęszczania dziennego to chyba Chyba nie, nie?
No chyba nie, nie wiem, generalnie jeszcze będę zmieniał chyba ściany w ogóle na inny kolor. Szczerze, jest ten domek imo. W sensie, nie, mówię, że b- będę zmieniał ściany, wiesz, na inny kolor chyba tego domku całego.
Przerwało cię trochę. Jaśniejszy?
Tak, jakiś jaśniejszy, nie wiem, no kurde, bo...
Możesz się w gradient pobawić.
W co?
W gradient. Widziałeś, jak u mnie są ściany zrobione?
Nie, nie mam pojęcia.
A, nie wiem, to jak chcesz, to mogę ci pokazać jeszcze.
No, możesz mi pokazać.
Tylko że ja mam o wiele mniejszy dom, bo...
Mhm.
Bo tak. No, to jest mój domek. I tutaj mam od e, brązowej terakoty przez drewno świerkowe i do strypowanego drewna.
Jakiś, no, fajny.
Taki gradiencik.
Ej, ładne, no, no, no. Ja myślałem, e, czy by właśnie coś nie porobić z betonu może. Beton jest...
Tylko że beton jest strasznie taki kolorowy, imo.
Mhm.
W takim wypadku ja ci dziękuję bardzo. Dziękuję ci za napiwek. Dziękuję ci za to, że zgodziłeś się wystąpić w odcinku.
Jasne.
E...
Spoko, stary, zawsze. Już luźno, luźno.
No i cóż, słuchajcie, z tego odcinka to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to standardowo łapa w górę. Jeżeli nie, to łapa w dół. No i cóż.
W sensie serio, nie wiem, subskrybujcie ten kanał, no to sami widzicie, jak chłop buduje, no.
No, możecie zasubskrybować również, jeżeli macie ochotę. No i cóż, no, miejmy nadzieję, że do następnego.
Nie, nie jeżeli macie ochotę, nie jeżeli macie ochotę, tylko macie to zrobić! Dziękuję, tyle chciałem powiedzieć.
Co jest? <laughs> Dobra, ja wam dziękuję jeszcze raz i do następnego.
<laughs>
Cześć!
No hejka.